Witam wszystkich. Z tej strony Alloc, a to jest kolejny odcinek z Farming Simulator 2015. I dzisiaj jest ze mną Dami,
Siemaneczko.
Johnny, nowy gracz i jest z nami Ćpun, jak zawsze.
Siema.
Siema.
No. To może tak chwila wstępu o Johnnym. Johnny dołączył do nas właśnie teraz, właściwie dołączył do nas wczoraj, ale dzisiaj gra pierwszy raz z nami. I ty pracowałeś w kombinacie rolnym Kietrz, tak?
No zdarzyło się.
No i tam, z tego co wiem, to nabrał dużo doświadczenia, więc przyda nam się ktoś taki w grze. No i mam nadzieję, że fajnie będzie się grało razem.
Też mam taką nadzieję.
Można powiedzieć, że taki trochę zastępca Pawła, bo Paweł niestety no, z mikrofonem problemy duże. No i nie ma czasu nawet naprawić tego, no bo życie nie pozwala. Więc mamy nadzieję, że trochę nam zastąpi go Johnny.
A Johnny, ty masz kanał na YouTubie jakiś?
Nie.
A myślałem, to ty.
Damian, zwolnij trochę, pojedziemy tak w miarę blisko siebie. Ile jedziesz, Johnny?
14.
Mhm. A ty, Damian, jak jechałeś, to ile?
Czy 18 pod górkę, 30 około, będę jechał.
Ulala, sporo.
Ale szkoda, że tutaj nie ma przy tej kosiarce tekstury. Bo na Nie, lecę 22 jednak.
No jedź. Kurde, ja też trochę szybciej jadę niż powinienem chyba.
No u mnie tak dwie dyszki.
24. A ty ile, Johnny? Bo to dwie dyszki? Dobra, to sobie zmniejszę. Dalej, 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 dalej. No. Dobra, jadę też dwie dyszki.
No i w porządku.
Nawet sobie zmniejszę może trochę. Bo...
Czekaj, czekaj, wykoszę. Ja pierdolę, alloc.
Czego ty znowu chcesz?
Wy też macie takie letkie lagi?
Nie.
No, ja mam.
No kurwa, alloc internet.
Bo macie słabe internety, a Johnny ma, kurde, podobny internet do mnie, więc ma lighty.
To odezwał się.
No tak, no Johnny, powiedz im, nie masz lagów, nie?
No światło i nie ma lagów, no. Pingi wysokości 30.
No, a do 100 można grać, no to spoko jest.
Matthew, coś chyba podjechać nie możesz.
Nie. Włączyło mi się sklep przez przypadek i...
Chciałeś kupić działkę?
<laughs>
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 Żeby jedno.
No nie? Nie, on tam już, wiesz, hurtem bierze, nie?
No.
A ile gramów?
W paczkach po mące.
To już na kilo.
<laughs> Kurwa.
No już na kilogramy on bierze.
No.
Damian, jakie gramy w ogóle? O co ci chodzi?
Muszę powiedzieć na tony.
No, gramy to on, wiesz, jak za dzieciaka brał.
<laughs> Na starcie.
Teraz to już na kilogramy przeskoczył, nie?
To jest wersja hard.
No. A się ta trawa fajnie osuwa na przyczepie.
No, nawet dopracowali parę rzeczy.
No, ale o ile dużo lepsza jest wersja, kurczę, gry, bo nawet na tym Jane's Editorze widać po tym, jak tworzą w tej chwili mody, to robią dużo lepsze niż do 13 wychodziły, nie?
No.
Więc
Silnik to już, wiesz, zmienili, no to dają rady.
no. Fajna, fajna sprawa. Myślę, że dzisiaj może się tym zajmę i ściągnę mody.
Dwunastka 12, 24 wyszła.
No, widziałem, 16 wyszła,
No. I 93, 4, 4.
934 wyszła.
No.
A to nie wiem, nie widziałem chyba. Ale widziałem, że już mod na teleportację wyszedł, tam jakieś pierdalamento.
Już dawno.
No ja teraz dopiero widziałem, bo nie interesuję się tak i tak wchodzę tylko na LS World teraz. Tak mniej więcej popatrzeć, co tam się ciekawego działo.
Ja złota nie lubię.
No ja lubię z tego względu, że jest przejrzyste, nie?
Na przykład Modhoster też jest przejrzysty.
Nie wiem, ja akurat tak się już przyzwyczaiłem. Jak mam pobrać, to sobie premium kupuję.
Burżuj.
Burżuj. Ja no, premium na jeden dzień kosztuje tam złoty coś chyba, no to SMS-em, nie?
Ale lepiej Rapideo. Rapideo się szybciej ściąga.
No, z tego co wiem, to Rapidio ze wszystkiego pobiera, nie?
No, praktycznie wszyscy wszystkiego.
Nawet nie wiem, czy chomika nie zszarpie tam.
A tam płaci za 3 za 1 giga.
Co 3 za 1 giga.
Co to do Alloka?
3 3,60 zł za giga chyba.
No co, z chomika?
Nie, z Rapideo.
Z czego? No to po co mam tam kupować to premium?
Opłacalne jest.
Ja potrzebuję, kurczę, pobrać, na przykład jak składam sezon, to zazwyczaj pobierałem gdzieś około 1,5 giga i płaciłem złoty coś za to, że pobrałem. Później z tego oczywiście połowa odpadała, ale najpierw musiałem pobrać te 1,5 giga, nie? No to już by mi się nie opłacało.
Zaraz jadę wysypać. I jak wysypię, to się zamienię z kimś.
O.
Chociaż w sumie wygodniej mi się jeździ. Ja nie wiem, na kiszonkę to wszystko?
No. Musisz co najmniej 10% mieć.
No to w tej chwili mam już 100% na przyczepie, więc cisnę. A jeszcze owce trzeba będzie, kurczę, kupić. Się pobawić w owieczki.
A ja znalazłem sposób na szybkie kupowanie, cały czas naciskasz Enter.
No wiem. To już dawno było.
No tu ja też wiedziałem już o tym.
Daniel chyba Podborowski, on mi już to o tym w dzień premiery o tym mówił chyba.
A jak tam Daniel w ogóle szczęka?
No, dużo lepiej. No, ci powiem, że jest dużo lepiej, nie? Niż było.
Zmienił się chłopak.
Zmienił się. Ej, co jest? Ty, porozpinałem traktor. No teraz mu się zachciało wysypywać, no nie wierzę. No. Przynajmniej się zaraz dowiemy, jaka jest pojemność tego silosu. Znaczy, pryzmy. Dalej, wysypuj się. Ok. 38 tysięcy jest i to jest aż 12%.
No bogato.
No bogato. Coś mi tutaj źle wyszło. No. Czyli cała ma niby pojemność 300 parę tysięcy tylko.
No jakoś tak.
To mało, nie? Się wydawało, że...
Widocznie
A nie, milion nie było?
powinno być wystarczająco.
No nie, bo chyba w 13 było przy krowach 300 tysięcy, a w biogazowni po 600, nie?
No, tam to było duże.
No.
Teraz przynajmniej mogę przyspieszyć.
Co jest? Kurde.
Skosiłeś już ten kawałek, to teraz koś ten wąski tu pasek za drogą od razu.
No, rozumiem.
A później w zagrodzie możesz zrobić to. Cały czas słyszę kosiarkę u Johnny'ego. To nie kosiarkę, tylko zgrabiarkę z swoich słuchawek.
No, czekaj, może to się da inaczej zrobić jeszcze. Powinno być lepiej.
Może grę wycisz.
O właśnie, następnym razem możesz grę wyciszyć, to będzie lightowo.
Na escape się wycisza.
Zaraz się to wszystko naprawi.
No i Johnny, jako zgrabiarka to się tutaj nie spisujesz.
No, trochę pomijane.
Trochę ta. <laughs> Nie wiem, jak się za to zabrać.
Czekaj.
Dobra, już nie kombinuj, nie kombinuj. Mefia, ty co, już jedno zasiałeś?
Nie.
To gdzie ty jesteś?
No bo w kółko jeżdżę, a teraz pojechałem po nasiona już mam, bo mam końcówkę.
<clears throat> Aha. Też mówię, kurwa, nie widać cię.
Uciekam.
Znikający punkt.
<laughs> Z kadru.
Tak, to jest złodziej, nie wiem, czy ty, Johnny, wiesz.
A co nam ukradł w ogóle?
Nie wiem, Zetora chyba.
Rower.
O, Zetora Proxime, frajer.
No, Proximkę wtedy rozkręcił.
Władzie.
I tam Proxima.
No, Władzie mi, kurde, już chciał rozkręcić, pamiętam. Już była maska podniesiona, ale go zdążyłem złapać.
A to już jest większa strata. <laughs>
I powiesić za jaja.
No.
Na suchej gałęzi nad stawem.
<laughs> Widzisz, Matthew? Wszyscy się na tobie poznali. Tylko któreś pole zostaw na to, na kukurydzę, nie, Matthew?
<laughs> Jak nie zapomnę. Nie zostawię to 27, bo jest chyba największe.
27? No dobra, może być. Chociaż w sumie... No dobra.
Ty, w ogóle Johnny, miałeś wyciszyć grę.
No. Jest wyciszona. Dalej słychać?
Zwalaj.
No, no to może słychać, nie wiem, u Damiana, bo Damian ma nowe słuchawki, tak?
A czekaj.
U mnie gra chodzi na 10% głośności.
A teraz?
Nadal.
To nie ja, na pewno, bo wyciszyłem grę.
A Matthew?
Ja mam całkowicie wyciszoną.
To co tak słychać? To może to nie jest ten zgrabiarka, tylko coś innego słyszę. O, nie, znowu.
No to na pewno nie jest na moich słuchawkach.
Na moich też mam wyciszoną grę.
To nie wiem, może jakieś echo mamy na łączności.
Albo gra się zacięła.
Albo się gra... Nie, bo ja cały czas...
Ale nie, gra z dźwiękami się zacięła.
O.
To też możliwe.
Ja jako tako słyszę tą grę, chociaż bardzo cicho, aż zaraz się zatrzymam i sprawdzę. No. Podgłosiłem trochę grę, ale i tak słabo słyszę ten traktor.
Jego nie ma być słychać, on ma pracować.
No, w sumie im ciszej, tym lepiej.
No właśnie. A szkoda, że w kabinie nie wyciszyli.
A no, a nawet były takie w modyfikacjach to było, nie?
No, było, było.
Niektóre traktory właśnie miały wyciszenie. Nie wiem, czy z tą przyczepą nie pojadę do owieczek. Wysypię, albo nie, to do owiec to się szybko skosi. Ten nawet tutaj z boku jeszcze wjechał, no nie wierzę.
No kazałeś.
Że też ci się chciał. No wąski pasek miałeś, a nie tu jeszcze wjeżdżać.
Dokładny.
Ja jestem dokładny.
Mhm.
<laughs>
Czekaj, jak ci powie, że chce premię.
No.
Tak, spoko.
Podwyższy mi z 0 na 0.
Z nic na podwójne nic.
No.
Tak.
<laughs>
Podwoję stawkę. Ej, ja mam 100%, ty, a ja tu se zawracam jeszcze, no nie wierzę.
No widzisz. Pozdrawiam ciebie. No co jest?
O matko, w płot uderzyłem, po drifcie.
Będziesz klepał.
No.
Będę klepał. Koła się pogięły.
Te amelinium.
Nie.
To ja amelinem tego nie pomalujesz, no.
To jest Amelinium.
To musisz mieć farbę amelinową. Matthew przyłatw nam farbę amelinową.
Jaką?
Nie.
Zapierdoli od kogoś.
<laughs> Ten jak burknął, ej.
Matthew, co z tobą?
Nic.
Coś taki jakoś posmutniałeś mi dzisiaj.
Nie płacz. No.
Nieprawda.
To niska stawka.
Niska stawka to...
Nie płacz, kiedy odjadę.
Wrzucisz wsteczny i go przejedziesz.
<laughs> O, zjechałem z kiszonki, nie ma lagów, pozdrawiam.
A skąd wiesz, że zjechałem?
No bo nie ma lagów.
Zgaduję.
Podglądacz jeden.
Ja mam GPS.
Pedofil.
Kurwa.
A ja student.
Też kobieta.
A, myślałem, że przedstawiam swoje zawody.
<laughs>
A jak to było? Jak to było, kurwa, jak to było? A jaką pani ma pracę? Daję. Co pani daje? Daje dupy.
Czymś to było właśnie.
No w filmie jakimś.
No. Albo na necie jakiś taki mem jest.
No na necie było. Ja to na necie gdzieś, ale to stare było.
Daję.
Kurwa, te łąki to nie wiem co.
Zaszaleli, no.
Ja ich nie siałem jeszcze.
Ej, właśnie, muszę jeszcze nagrać ten, że potrzebuję kogoś do modulasu. Tam na forum jest, ale tam nie wszystkim chce się zaglądać, więc trzeba będzie grzecznie im o tym przypomnieć.
No, jedna osoba się zgłosiła.
Tak, jakiś debil.
<laughs>
Teraz pozwolę wam zgadywać kto.
A ja wiem kto.
Ciekawe, ciekawe.
No ciekawe. Ale to jak to robisz?
Co jak robię?
No z jedną osobą nagrywasz czy co?
No, dowiesz się jutro.
No gadaj, kurde.
O Jezu, no zaraz muszę nagrać to odcinek, to po co będę o tym gadał dwa razy?
Aha. No to powiedz mi dzisiaj.
Zastanowię się.
Ale nie, z naszej ekipy ktoś będzie?
No będzie, będzie.
Może wszyscy?
Nie. Jeszcze nie wiem, kto będzie, bo nie wiem, kto będzie mógł.
Dobra.
Ale tam napisałem, że dwie osoby potrzebuję, no tak jeszcze z jedną osobą mogę wziąć z ekipy i będzie gitara.
A do czego?
A do drzewa.
Ja to lubię kłaść.
Można rżnąć.
Ile za godzinę?
Potrzebuję na jutro jedną osobę i na niedzielę jedną osobę. Znaczy na jutro to w sumie o 15 to może być ile chce osób, bo jeszcze z widzami tam.
Ogólnie będę grał. Kto pierwszy, ten lepszy. A tutaj no zapisy zrobiłem trochę.
Ja jeszcze gdzieś tutaj z do koszenia.
Serwer nowy w CS-ie znowu otworzyłem, ten 4FUN, muszę go też nagrać. Także tutaj jeszcze przy tym filmiku jeszcze się pojawią ze 4 inne. Kurczę, masakra.
Co zrobisz, no sława.
Od...
No nie? Ej, naprawdę, przez 2 tygodnie, odkąd wyszedł LS15, no bo 2 tygodnie minęły, no nie?
No jakoś tak.
No to pyknęło po... Nie, poczekaj. Miałem ile? Z 5 czy 5,5 tysiąca miałem, nie? No to z 1,5 tysiąca subów.
No widzisz.
Chyba tak, chyba dobrze liczę, chociaż albo 2,5 tysiąca pyknęło, bo nawet nie wiem.
Zdolna bestia.
Musiałbym zobaczyć. Chyba 1,5 tysiąca mi się wydaje. A to jest dużo, nie? No bo jakby patrzę procentowo w stosunku do tego, co było, no to jest bardzo dużo, nie?
No.
<laughs>
Załóżmy te 30% gdzieś mniej więcej przybyło, no to tak jakby nagle Wardęga kolejne 600 tysięcy zdobył, nie?
<laughs> No. Akurat ten to się popisał.
No. No i bardzo dobrze, kurde. Polacy nie gęsi swój YouTube mają. <laughs>
Dokładnie. Lambo umyć, czy coś jeszcze gdzieś, coś ten tego?
Ja sobie koszę gdzieś.
Nie, maszyn na razie nie myjemy. Co, jak gdzieś, co gdzieś kosisz, ty? Nie, ale niedługo będziesz kosił kosiarkami, ale nie, w sumie ty teraz nie, teraz będzie ćpun kosił.
Niech koś.
Co ja?
Zboże na zielono, jak będziemy robić.
Niech koś.
Do biogazowni się pooddaje kukurydzę i właśnie zboże na zielono się zrobi też.
A ja naprawdę koszę.
Walmart. Dobra. Ej, właśnie, bo już czas, patrzę teraz na czas. Już starczy, trzeba podsumowanko zrobić. Jakie zresztą podsumowanie? Już my już dawno podsumowanie nie robimy, nie?
No, każdy widzi.
O! No.
Każdy widzi, co się działo, no.
Ale może ktoś zrobić.
No. Mam nadzieję, że Johnny się spodoba i że Johnny będzie z nami nagrywał więcej. Przyda się ktoś z poczuciem humoru.
No. Będziesz na retubę.
Będzie na YouTubie, no.
Norma.
<laughs> O kurwa.
Już nie pierwszy raz, także spokojnie.
A co to jest?
<laughs> No. Dobra, no i co? No to widzimy się w następnym odcinku, nie? No i trzymajcie się, cześć.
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 Cześć.